Na pewno każdy z was, geekotaku nerdów, spotkał się z tym uczuciem rozczarowania, złości i pustki, gdy długo wyczekiwane zakończenie jakiejś historii, która was wciągnęła, nie utrzymało poziomu całości i kompletnie zabiło to, co sprawiło, że zakochaliście się w niej na samym początku. Ja takich rozczarowań ostatnimi laty miałem kilka, ale ostatecznie to jedno specyficzne anime przelało u mnie czarę goryczy i postanowiłem szerzej o problemie zakończeń w anime opowiedzieć. Zaprawieni w bojach animaniacy pewnie już przywykli do sytuacji, gdzie anime stanowi gloryfikowaną reklamę dla mangi czy light noveli i nie ma się co oszukiwać, to nie jest rzadki proceder. Jednak mniej doświadczeni jeszcze się łudzą i z młodzieńczą naiwnością wpisują w Google nazwę swojego jednego anime z frazą Season 2 Release Date. Tylko po to, żeby ich serce za chwilę pękło na pół, orientując się, że od wielu lat nie ma żadnych planów na ciąg dalszy. Oczywiście często to, czy będzie drugi sezon lub jakakolwiek kontynuacja, zależy od wielu czynników, m.in. zainteresowania ludzi, ilości materiału źródłowego, czy od poziomu sprzedaży, niemniej uczucie pozostaje takie samo. I to jest szerszy problem, bo nie dotyczy tylko tego, że jest cała masa nieskończonych serii, ale ogólnie w anime często spotykamy się z problemem zakończenia historii. Zostańmy na razie przy braku kontynuacji. Pamiętam do dziś, jak pierwszy raz oglądałem Spice and Wolf i zderzyłem się z faktem, że sezon drugi kończy się cliffhangerem, który od prawie 12 lat nie został rozwiązany i kontynuowany w formie animacji. Musiałem sięgnąć do light noveli, a potem do mangi, aby poznać konkluzję tej fantastycznej historii o ekonomii, uprzedzeniach, podróży i miłości. Niestety anime przez to zakończenie pozostawiło u mnie taki niesmak, że nie mogę z czystym sumieniem polecać go nikomu, bo wiem, że może się to skończyć złamanym sercem, tak jak u mnie. Jeśli kogoś bardzo ciekawi, to polecam przeczytać po prostu mangę lub light novelę i dopiero na koniec obejrzeć anime jako dodatek. Jednak nie tylko Spice and Wolf ma ten problem. Mamy No Game No Life, gdzie czekamy już 7 lat na drugi sezon i jedyne, co dostaliśmy, to prequelowy film. Tutaj pewnie się nigdy nie doczekamy, bo nie dość, że materiał źródłowy w postaci light noveli był wstrzymany przez problemy zdrowotne autora, co oznacza, że cała historia sama w sobie nie jest jeszcze skończona, to dodatkowo prawdopodobnie studio Madhouse odpowiedzialne za pierwszy sezon porzuciło projekt po serii oskarżeń o plagiat, m.in. w stosunku do designu postaci, jak i pewnego magicznego kręgu. Ale zbaczamy tutaj mocno z tematu. Do grona gloryfikowanych reklam i nieskończonych historii dorzucamy lekką ręką Classroom of the Elite, które mogło być niezwykle ciekawe, gdyby nie kończyło się w chwili, w której jako widz mamy bardzo duży what the fuck moment, który stawia wszystko na głowie i sugeruje, że prawdziwa historia dopiero się zaczyna. Niestety prawdopodobnie nigdy się nie doczekamy drugiego sezonu i ponownie, aby śledzić dalej historię, musimy sięgnąć do mangi lub light noveli.
Zostając przy anime zakończonych na szokujących momentach, to trzeba powiedzieć o Berserku. Ja przy pierwszym zetknięciu z nim nie wierzyłem, że to już koniec, bo oglądając ma się wrażenie, że to dopiero początek tej historii, a tutaj taki ząg. Niestety Berserk pozostawał w takiej formie aż do 2016 roku, gdy w końcu wypuszczono ciąg dalszy ku uciesze fanów, którzy pokochali nową wizję artystyczną dla tej kultowej serii.
そうか。
A nie, to było gówno, o którym wszyscy chcemy jak najszybciej zapomnieć. Jakim cudem to doczekało się drugiego sezonu, nie mam pojęcia, ale ktoś musiał coś ostro wciągać, dając temu zielone światło. A dodatkowo, biorąc pod uwagę fakt niedawnej śmierci autora mangi, Kentaro Miury, pewnie nigdy nie poznamy konkluzji tego wspaniałego dark fantasy. W każdym razie wymieniać takich anime bez kontynuacji można naprawdę sporo. Btooom, One Outs, Deadman Wonderland, Prison School, Gantz, Hunter x Hunter czy chociażby Bleach. A jak już o Bleachu mowa, to nie dość, że anime zostało skończone przed ostatnim rozdziałem całej historii, który miał być epickim zwieńczeniem całości, to mamy tutaj dodatkowy problem dotyczący głównie tasiemcowych battle shonenów, gdzie samo zakończenie jest zniszczone przez niemiłosiernie srogą ilość fillerów po drodze. Naruto jest chyba najlepszym tego przykładem, gdzie w pewnym momencie twórcy już nawet nie starali się wpleść fillerów do ogólnej fabuły, tylko po prostu byłeś grzecznie informowany, że mimo iż trwają teraz takie i takie wydarzenia, to tymczasowo przenosimy się gdzie indziej, aby zobaczyć, na przykład jak gadający struś w muszce ucieka przed Naruto. Bleach zrobił trochę podobnie z fillerami o buncie Zanpakuto, gdzie mimo iż sama historia była spoko, to całość była strasznie z dupy umieszczona w połowie innej przygody. Niestety bardzo często fillery nie są dobre, bo muszą zachować pewien status quo. Nikt nie może zginąć, nikt niczego nowego nie może się nauczyć, a nawet jak się nauczy lub zginie, to musi zapomnieć lub zostać wskrzeszony, bo filler nie może mieć większego wpływu na główną fabułę, co zabija wszelkie emocje, jakie taka przygoda chce wywołać i zamiast dostarczyć nam rozrywki z naszymi ulubionymi postaciami, to nas frustruje niepotrzebnie przeciągając historię. Dzisiejsze Battle Shoneny, aby uniknąć fillerów, przeszły z formatu tasiemcowego z cotygodniowymi epizodami, wypuszczając jeden lub dwa sezony rocznie, aby raz zwiększyć jakość produkcji, a dwa dać materiałowi źródłowemu w postaci mangi lub light noveli czas na odskoczenie z historią dużo do przodu, aby było co adaptować w formie animacji. I to rozwiązanie, jak do tej pory, sprawdza się bardzo dobrze. Wracając do Naruto, to same fillery były tylko częścią problemów z zakończeniem. Mnie personalnie sama konkluzja serii nie przypadła do gustu, poza jednym wątkiem rozwiązania konfliktu między Sasuke'em i Naruto, który tak naprawdę prawie od początku był jednym z głównych filarów, na których była zbudowana ta przygoda. Niemniej anime zostawiło obu w pozycji półbogów tego świata i okej, nie miałbym z tym aż takiego problemu, gdyby nie fakt, że po zakończeniu Naruto pojawił się Boruto, który aby być ciekawym musi zeskalować obie postacie w dół lub kompletnie je wykluczyć z historii, żeby konflikty nie kończyły się po jednej minucie interwencją jednego lub drugiego. A do tego trzeba przedstawić takie moce i techniki, aby to, co już widzieliśmy, wydawało się słabsze i przestarzałe. Niestety Boruto nie robi tego w dobry sposób. I tak, mimo iż można oglądać Boruto i mieć z tego radochę, to sam fakt jego istnienia umniejsza historię opowiedzianą w oryginale, co ostatnimi czasy uczyniła też inna popularna seria.
I tutaj dochodzimy do kolejnego problemu z zakończeniami w anime. Do serii, która była już w jakiś sposób zamknięta czy zakończona, robi się niepotrzebną kontynuację, często przez wzgląd na jej popularność. Na nasze nieszczęście kończy się to tym, że dostajemy takie kwasy jak chociażby drugi sezon Darker Than Black, który z mega zajebistego bohatera zrobił bezdomnego chlora bez charyzmy, nie wniósł nic nowego i rozczarował, niszcząc przy tym odbiór oryginału. Podobnie było przy Psycho-Passie, którego pierwszy sezon uważam na dzień dzisiejszy za must watch dla wszystkich fanów anime. Ciekawi i wielowymiarowi bohaterowie, interesujący antagonista z odpowiednią i zrozumiałą motywacją, wciągająca historia i świat, który z jednej strony jest science fiction, jednak nie tak odległy, że czujemy się w nim wyalienowani. Każdy z nas może sobie wyobrazić, że właśnie w takim kierunku może pójść nasza rzeczywistość w przyszłości i będzie nami zarządzał system, który odgórnie będzie oceniał nasz potencjał i narzucał nam rolę w społeczeństwie bez możliwości wyboru z naszej strony. I tutaj drugi sezon był kompletnie zbyteczny. Nie wprowadził nic ciekawego poza miałkimi postaciami i rozczarowującą historią, która była nieudolną kalką tej z pierwszego sezonu. Sezon trzeci plus pełnometrażowe filmy trochę rozbudowują ten świat, jednak daleko im do tej magii pierwszego sezonu i w ogólnym rozrachunku jest obecnie więcej tego złego Psycho-Passa niż tego dobrego, co sprawia, że całość z kultowego staje się co najwyżej przeciętniakiem. A będąc już przy niepotrzebnych kontynuacjach, mogę wspomnieć o takich, które były potrzebne, ale zostały tak wykonane, że chyba każdy wolałby, żeby ich nie było. Wspomniałem wcześniej o Berserku i to jest chyba taki jeden z najbardziej bolących mnie przypadków, gdzie tak kultowa seria dostaje tak gównianą kontynuację, której oglądanie jedynie masochistom może sprawiać jakąkolwiek radość. Ale nie tylko o Berserka można mieć żal, jest tego niestety więcej. Na przykład takie Sword Art Online, gdzie na start powiem, że personalnie nie kryję się z brakiem sympatii do niego. Uważam całość za zmarnowany potencjał, a samego autora za dziecko nierozumiejące własnego dzieła, ale to sprawa na zupełnie inny materiał. Do pierwszego sezonu można mieć wiele zastrzeżeń, ale koniec końców opowiedziana była w miarę spójna, zrozumiała historia z ciekawym światem i pomysłem. Natomiast drugi sezon postanowił na to wszystko się wypiąć, wyrzucić do kosza i stworzyć coś tak dziwnego, że ciężko to nawet opisać słowami.
言うこと聞け。かやま、このガキが。
SAO oczywiście jest kontynuowane do tej pory, jednak jego esencja jest zamknięta w pierwszym sezonie. Cała reszta dla mnie jest próbą uchwycenia jej ponownie, niestety z marnym skutkiem. Najlepsze SAO to takie, które albo nie jest SAO, albo takie, gdzie główni bohaterowie są gdzieś na uboczu, a nowe postacie stają na pierwszym planie. A gdy mówimy o fatalnych drugich sezonach, to nie mogę nie przywołać Tokyo Ghoula, który w całości jest tak pogmatwany, że żeby się w tym połapać, to trzeba sobie to jakoś rozpisać. Po pierwszym, obiecującym sezonie otrzymaliśmy drugi, koordynowany przez twórcę mangi, który postanowił przedstawić, nazwijmy to, trochę alternatywną historię do tego, co było w mandze. No i powstało coś, co z głównego bohatera zrobiło kretyna. Stworzyło nieśmiertelnego mema z pytaniem, czy Toka już dobiegła i czy Kaneki już doszedł, a z widzów zadrwiło, nie zadowalając ani tych, którzy oglądali tylko anime, ani tych, którzy byli na bieżąco z mangą.
Widząc błąd swoich postępowań, stworzono trzeci sezon, który, no właśnie, z jakiegoś powodu przeskakuje do przodu i zamiast być bezpośrednią kontynuacją pierwszego sezonu, to zaczyna się po wydarzeniach z drugiego, jednak nie tych przedstawionych w anime, a tych przedstawionych w mandze Tokyo Ghoul. Więc żeby wszystko zrozumieć, po pierwszym sezonie musisz przeczytać mangę i dopiero wtedy możesz się wziąć za oglądanie Tokyo Ghoul sezon 3 i Tokyo Ghoul sezon 4, które same w sobie są bardzo przeciętne i daleko im do spełnienia oczekiwań fanów, a całe to zamieszanie niszczy ciekawą historię przedstawioną w mandze i koniec końców animowana konkluzja Tokyo Ghoula wydaje się bezsensowna i rozczarowująca. Będąc przy rozczarowaniach, tutaj pozwolę sobie wspomnieć o anime, które, jak mówiłem na samym początku, przelało moją czarę goryczy. A jest nim... Jeśli miałbym wam opowiedzieć o tym, jak bardzo upadło to anime, to jedyne, co mi przychodzi do głowy jako dobre porównanie, to sezon 8 Gry o Tron. Nie sądziłem, że da się tak dramatycznie upaść z serii określanej jako jedna z najwybitniejszych w historii, w taką, która potrafiła całe, wielopoziomowe wątki fabularne zamknąć w 10-sekundowym, nieanimowanym slajdzie. No żeż kurwa mać! Pierwszy sezon był dla mnie mega zaskoczeniem. Intrygujący świat, historia i intrygi rodem z Death Note'a i obietnica wielkiej przygody na horyzoncie. Nie można lepiej zapowiedzieć drugiego sezonu. Jedyna obawa, jaka była, to to, że nie będzie kontynuacji, co akurat w przypadku Promised Neverland nie byłoby aż taką tragedią. Oczywiście nie byłoby to idealne rozwiązanie i bym narzekał, że to kolejne nieskończone anime, ale z perspektywy czasu chyba wolałbym takie zakończenie serii niż to, co dostaliśmy, bo była to jakaś cholerna kpina. Poszarpana fabuła, wycięte i przemieszane wątki, porzucone elementy fabularne i na koniec nielogiczne i zraszowane zakończenie, które nie było ani zasłużone, ani satysfakcjonujące. Kolejny raz dostaliśmy jako fani anime plaskacza w ryj. Jeśli chcemy doświadczyć tą historię taka, jak powinna wyglądać, to musimy przeczytać mangę. A samo anime z uwielbianego klasyka stało się znienawidzonym pośmiewiskiem i przykładem, jak można zniszczyć coś pięknego bez żadnego sensownego powodu. A tak jeszcze w temacie anime zniszczonych przez kontynuację, niech nikt nie waży mi się jeszcze bardziej zniszczyć zakończenia Code Geass. Jest to coś tak wyjątkowego, gdzie trochę ponadprzeciętne anime poprzez rewelacyjne zakończenie zyskuje status kultowego i rewelacyjnego, któremu wszystkie jego błędy zostają wybaczone tylko dzięki niemu. I to pokazuje, jaką siłę może mieć zakończenie w odbiorze całości. Parafrazując, dobre anime poznasz po tym, jak się kończy, a nie jak zaczyna. Mam nadzieję, że kontynuacja nigdy nie powstanie, bo zniszczyłaby to wyjątkowe zakończenie, choć film już poniekąd to zrobił. Kolejnym ciekawym przypadkiem są oryginalne zakończenia anime, czyli takie, w których twórcy odeszli od materiału źródłowego i postanowili stworzyć coś zupełnie innego. I zawsze mnie to fascynowało w zestawieniu dwóch tytułów, konkretnie Fullmetal Alchemista oraz Claymora. W przypadku Claymora uznano, że lepiej w jakiś sposób sfinalizować historię, niż zrobić otwarte zakończenie, które dawałoby drogę do dalszej adaptacji w późniejszym czasie. W teorii pochwalam takie założenie, w praktyce natomiast niestety wyszło to słabo i zamiast dobrej konkluzji mamy rozczarowujący koniec intrygującej opowieści i ponownie, aby cieszyć się historią w dobrej wersji, musimy sięgnąć po mangę. Ale dlaczego przywołuję tutaj też oryginalnego Fullmetala?
Oczywiście wersja wierna mandze, czyli Brotherhood, z perspektywy czasu jest dużo lepsza, aczkolwiek personalnie uważam, że Fullmetal Alchemist jest przykładem, jak można dobrze zakończyć anime odbiegające znacząco od materiału źródłowego. Wiele osób dziś ocenia słabo FMA przez pryzmat Brotherhooda, jednak uważam, że jego zakończenie, którym jest film Conqueror of Shambhala, świetnie spina serię i pozostawia słodko-gorzki finał całej przygody, która do czasu zakończenia mangi i późniejszej adaptacji była dla mnie czymś naprawdę wyjątkowym. To, co chciałem podkreślić tutaj, to fakt, że gdyby ten film nie powstał, całość Fullmetala byłaby gorsza i pozostawiłaby uczucie niedosytu, a tak dostaliśmy na tamten czas satysfakcjonujące zakończenie, jakby nie patrzeć, dość oryginalnej historii. Potem pojawił się Brotherhood i po prostu rozwalił system, stając się jednym z najlepiej ocenianych i najbardziej uwielbianych anime wszechczasów, którego finał może nie tak słodko-gorzki jak w pierwszej wersji, ale w kontekście przedstawionej historii stanowi również bardzo satysfakcjonujące zakończenie. Niestety, Fullmetal to jedynie wyjątek od reguły. Standardem jest, że jeżeli twórcy anime postanawiają stworzyć własne zakończenie, to najczęściej się to kończy bardzo, bardzo źle. Obok wspomnianego Claymore'a mamy takie perełki jak Soul Eater, Akame ga Kill, Erased, czy chociażby Black Butler, czy Blue Exorcist. Dodatkowo te dwa ostatnie po swoich oryginalnych zakończeniach postanowiły wypuścić dalsze części swoich historii, ale już wierne materiałowi źródłowemu, kompletnie ignorujące oryginalne zakończenie, wprawiając mnie tym samym personalnie w osłupienie i mega zdziwienie. Nie rozumiem tego zabiegu, nie podoba mi się, błagam, przestańcie. Nie mogę nie wspomnieć o jeszcze jednym problemie, który nie wynika bezpośrednio z anime, a z mangi. Zdarza się, że mangaka chce skończyć swoją historię, jednak naciski ze strony wydawców i edytorów powodują jej sztuczne wydłużenie. Może to podziałać na plus, jak na przykład w przypadku Dragon Balla, który miał się oryginalnie skończyć bodajże po pokonaniu Pilafa, ale może i na minus, jak na przykład w Bleachu, gdzie Tite Kubo chciał zakończyć swoją historię kilka lat wcześniej, niż to się faktycznie stało. Sytuacja z Kubą jest na tyle kuriozalna, że ci sami wydawcy, którzy naciskali na niego, żeby kontynuował historię, postanowili na koniec dać mu tylko 3 chaptery mangi na konkluzję całej przygody, powodując, że zakończenie nie wyjaśnia wielu wątków i ostatecznie jest niesatysfakcjonujące, pozostawiając nas ze znajomym już uczuciem rozczarowania. I jak już wspomniałem o zakończeniu Dragon Balla, to jest to bardzo ciekawa sprawa, bo Akira Toriyama chciał kończyć historię kilka razy i to jeszcze zanim pojawił się Szatan Serduszko. I za każdym razem był przekonywany, aby kontynuować, za co później dziękował swojemu edytorowi. Wiele osób podejrzewa, że zakończeniem całości miała być saga z Frezerem, co miałoby sens, jednak nie zostało to nigdy oficjalnie potwierdzone. Koniec końców zakończył całą serię na sadze Majin Buu, tylko po to, aby po wielu latach wrócić ponownie do Dragon Balla i stworzyć Battle of Gods i potem Dragon Ball Super, co miało być spowodowane niegasnącą popularnością serii, mimo upływu wielu lat.
Nie jest to jedyny przypadek, gdzie twórca pod naciskiem zmienia zakończenie swojej historii. Jeden z najsłynniejszych to prawdopodobnie Neon Genesis Evangelion. Nie będę tutaj wchodził w ocenę Evangeliona i jego wielu zakończeń, bo to materiał na cały film, który w przyszłości może zrobię. Ale warto powiedzieć, że po zakończeniu serii oburzeni fani żądali zmiany według nich kiepskiego zakończenia i ostatecznie uzyskali to, co chcieli. Po roku od emisji ostatniego odcinka anime powstał film End of Evangelion, przedstawiający alternatywne zakończenie historii, które tym razem zaspokoiło fanów. Natomiast po 10 latach Hideaki Anno, czyli reżyser Ewangeliona, postanowił ponownie do niego wrócić, przebudować go i przedstawić kolejną już wersję historii, jak i jej zakończenia w formie filmów Rebuild of Evangelion. Neon Genesis Evangelion to jedno z tych anime, które uważam, że trzeba obejrzeć, jak jest się fanem anime, żeby wyrobić sobie własną opinię na jego temat. A tych, wierzcie mi, nie brakuje. Jest to jedna z najbardziej dzielących fanbazy historii, od tych, którzy ją kochają, po tych, którzy uważają ją za przehajpowaną moralizatorską szmirę. Jak już pewnie zauważyliście, zakończenie w anime odgrywa dla mnie bardzo ważną rolę. Może ono naprawić, jak i zniszczyć całą historię. Na koniec dnia niestety musimy się pogodzić z faktem, że często anime, które nam się spodoba, nigdy nie doczeka się zakończenia czy kontynuacji. A czasem nawet jak się tego doczeka, będzie tak, że to zakończenie będzie rozczarowujące i odbiegające od tego, co nam obiecał materiał źródłowy w postaci mangi czy light noveli. Na szczęście dziś branża anime coraz bardziej przebija się do mainstreamu i otwiera na nowe rozwiązania, tym samym dając nadzieję, że coraz więcej ryżowych opowieści, zamiast być tylko gloryfikowaną reklamą, będzie miało satysfakcjonującą konkluzję.